No w tamtym roku nie mogłem, bo byłem po wypadku, nie mogę biegać.
Jakby go nie podpuścił, to by nie poleciał, jakby go nie podpuścił.
A no chamsko, panowie wzięli pan.
Nawet się nie zmęczyłem.
Tutaj tradycję, że kiedyś były kobiety.
Ojciec, masz szczęście, bo jego wynik i twój to razem jest tak średni, wiesz?
Że mi na głowie nie
Ale słuchaj, przestali mieć szacunek dla starszych, kurde. Nie?
Nie mają
Jak wyrwali, a co ty?
Heja, heja!
Tu jest kadra.
I to drugie kółko jeszcze!
16, 17, 18.
Tak, tak, tak. Tak, To jest kolekcji.
Już się nie upłaciło.
Mikołaj!
Ale jeszcze dwóch to są, tak?
Kochani, idziemy.
Można tego dziecięcego?
Sprawdzamy tylko, czy wszyscy mają lampkę szampana.
Ja mam brandy.
Wspólnie. Kto nie ma, niech melduje. O, dla tej pani szampan. Proszę tam.
Gdzie jest Paweł?
I dla Paweł gdzie?
A Pawła jeszcze nie ma.
Paweł
Tutaj
Już idzie Paweł. Lewego buta ubiera.
Mam lampkę czy nie?
Nie ma lampki.
Nie ma lampki, będzie.
Słuchajcie,
Operatora.
Operatora.
Zacytuję słowa Stasia. Spełniliśmy podstawowy warunek, bo w zeszłym roku sobie obiecaliśmy, że na pewno się spotkamy na następnym biegu sylwestrowym, tylko trzeba spełnić jeden warunek. No, trzeba dożyć, jak to Stasiu mówi. No i dożyliśmy. Miło, że w zdrowiu i w takim miłym gronie kończymy ten rok. Tu niektóre osoby mają wielkie sukcesy, zaraz będziemy opowiadać, ale póki co wypijmy i zaśpiewajmy sobie.
To pomyślmy się.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze Raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Zdrowie!
Gospodarze tej imprezy.
Biegacze, maratończycy, sympatycy biegania
I rodziny.
Sponsorzy! Do widzenia, do widzenia, do miłego zobaczenia. Proszę Jacek, Jacek, proszę, proszę. Mam dla ciebie taki skromny dyplomik, sobie przeczytasz to potem w domu.
Rysiowi lampkę.
Lampę! Lampę! Jarzeniową najlepiej.
Różnego rodzaju imprezach, nazwijmy to kulturalnych. Tak również braliśmy udział
Cicho!
w paczce, tak zwanej paczce, szlachetnej paczce. I z tej okazji działacze związani z klubem głuchoniewidomych na ręce prezesa prosili o złożenie takiego certyfikatu.
Dziękuję bardzo, ale zaliczyłem
To jest dosyć dużo napisane, prawda? No jest to taka pamiątka. Proszę, panie prezesie, przyjąć to w imieniu...
Ja co prawda nie jestem prezesem, ale...
Prezydentem, przepraszam, ja się pomyliłem. Prezydentem, nie, tak. Jednocześnie są takie piękne, piękne życzenia dla tych osób, które brały udział w tej szlachetnej paczce. Jest to taka, no, piękna, uważam, sprawa. No ale ja nie wiem, czy ja to przeczytam, bo to są zdrowia z życia i z życia radości, w działaniu cierpliwości i wytrwałości, w rodzinie prawdziwej miłości, od bliźnich zwykłej uczciwości, a fortuny tyle, niech ci nowy rok niesie, ile drzew wyrosło w starym, gęstym lesie koło dębu. Koło dębu nie było, to powiedziałem. Więc proponuję pierwszy, proponuję drugi, proponuję trzeci, proponuję Andrzej czwarty, proponuję piąty, proponuję szósty. I teraz będę to oddawał według uznania, jako dla najstarszego, jako dla najwytrwalszego, I dla weterana, który był tutaj, prawda, niech zobaczy, że pod jego nieobecność cokolwiek klub miłośników biegania robi.
A ja nie robiłem mało.
Nie było ciebie mieliśmy
A czemu mnie nie było? Bo nie zaprosiłeś mnie.
A kto miał kogo zapraszać? Ja ciebie czy ty mnie?
Ja ci zawsze zaproszę.
Ale zawsze wiadomo, czwartki są
15.